Witajcie, tu Hohoł, kolejna bitwa z cyklu Być jak Tazilon, poradnik skauta, mapa Paryż. Mapa Paryż to jest mapa tragiczna do, dla skautów. W zasadzie rola skauta ogranicza się do tego, że do pasywnego spota, bo jeżeli próbuje coś więcej zrobić, to zostaje momentalnie przemielony, ponieważ to jest mała, klaustrofobiczna mapa osiemset na osiemset metrów, to jak Ensk. Przy czym w Ensku jeszcze można coś pokombinować, tutaj są te tunele tak zrobione, że praktycznie nic tu się więcej nie zrobi, nawet nie ma się gdzie schować, tak? Gdzie byśmy nie byli, w jakiej linii byśmy nie próbowali walczyć, to, to, to są po prostu przeszczały na, na kilometr w każdą stronę, nie ma się za czym schować, bez sensu zupełnie. No ale zrobili mapę nową, no i świetnie, ktoś dostał za to pensję. Gdzie się tu gra generalnie? No generalnie to się nie ma specjalnego wyboru, tak? Czyli czołgi ciężkie jadą się bić na Mordor. Tak samo z tej strony. Można próbować ustawić się tutaj, można próbować ustawić się tutaj, tak? I stąd się strzelać po długości. Można próbować podjechać tutaj, żeby blokować ten kierunek, z tej strony tutaj, żeby blokować ten kierunek. E, można stanąć tutaj T D-kiem, próbować ten kierunek blokować, tak? E, można, ale ja tego nie polecam. Stanąć tutaj i tutaj, to są oczywiste krzaczki. Są tak oczywiste, bo każdy tam staje, no, gdzie tu się można inaczej schować, no, więc to są, to, to, to jest kiepska miejscówka. Arty się gdzieś ustawiają z zasady tutaj na tych liniach. E, co robią skauty w takim razie i medy? Skauty i medy starają się grać to mikroskopijne zielone. I mikroskopijne zielone gra się mniej więcej w ten sposób, że się wjeżdża na tą góreczkę z jednej, z drugiej strony. Świeci się, co jest u przeciwnika, pod te czołgi, które tutaj są. Ewentualnie pod jakieś te deki, które się gdzieś tutaj ustawią. I w zasadzie tyle. Kto ma więcej medów, powinien zrobić jak najszybszy rush tą linią i zamknąć. Tak, i w przeciwnym kierunku podobnie. Bo to praktycznie wyklucza już cokolwiek robienie. No tak jak mówię, stoicie sobie tutaj scoutem, czy tam tutaj, przychodzi rush, nawet nie zdążycie się wycofać po ptokach. Oczywiście można jeszcze próbować takie rozjazdy, takie typu tu podjechać, tu i tu jest taki krzaczek, tak, i z tego krzaczka przed siebie macie bicie na to, co się ewentualnie tam będzie chowało. Mapa jest symetryczna, więc z drugiej strony też tu jest taki krzaczek i też możecie próbować. No to jest wszystko na, na samobójstwo, no. Powiem szczerze, oglądałem ostatnio bardzo dobrego gracza mm, z Fejmów, który w te krzaczki tutaj jeździł I S M siedem. Czy tam obiektem dwieście sześćdziesiąt, nieważne, obydwa mają pancerną wieżę. Stawał sobie tutaj na hulldownie, no i strzelał. No i tylko, że tyle, że tutaj jeżeli się ustawi arta, to jesteście bici od tej arty, no. Życie, nie? Natomiast, natomiast yy, Padła mi dobra bitwa. Wpadła mi dobra bitwa, ja wam pokażę, jak ją zagrałem, ale tak jak mówię, no, ta mapa dla scoutów jest fatalna. Po prostu jest fatalna. To jest mała, klaustrofobiczna, tunelowo, tunelowa maksymalnie mapa. Więc, więc tutaj dużo nie poskautujecie. No ale nic, oglądajmy. Zwróćcie uwagę, gdzie się ustawił Hellcat. Ja się tam nigdy nie tak nie ustawiam. Zawsze staję dwa krzaczki dalej, ponieważ większość się ustawia zawsze przy rogu, że przy rogu zaraz ucieknie. A przecież te drogi się najczęściej blinduje. Zresztą zwróćcie uwagę, gdzie stał nasz Hellcat, więc ja sobie wstaję. A, mierzę dokładnie w takie samo miejsce, tak jak nasz Hellcat stał. Tak. Bum. No i wycofuję się. Dostałem spota, czyli coś tam musiało być. Tańczymy, żeby G W Pantera nas tutaj nie zabiła. No i teraz taka ciekawostka. Kolega, który tam stał po drugiej stronie na Hellcacie, Pater tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć, przez po tej bitwie bluzgał mnie od cheaterów i tak dalej, i tak dalej, ponieważ on nawet nie dostał żarówki, a ja w niego strzeliłem za czterysta i w ogóle jestem cheater i tak dalej. E, w, tak dla rozrywki dam, pod tym filmikiem znajduje się linka do, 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 do tematu na forum, w którym wkleiłem te, te, te właśnie, e, wynurzenia kolegi, który nawet po przesłaniu mu powtórki stwierdził, że on nie potrzebuje powtórki z moich oczu, bo on widział ze swoich oczu, jak to wyglądało. No to cóż ci mogę powiedzieć, kolego Pater? Ucz się grać. Zwróćcie uwagę, że zawsze staram się wjeżdżać w te krzaki w innym miejscu niż stałem wcześniej. Ponieważ jest szansa, że po strzale moim kolejnym zdążę się wycofać, zanim ktoś skoryguje miejsce, w którym oczekiwał, że będę. Okej. Nic tutaj się więcej nie wyświetla, czyli V K trzydzieści zero jeden gdzieś ugrzęzła. Mm. Nie wiadomo jeszcze, gdzie jest A M X M cztery czterdzieści dziewięć L, no ale trudno się mówi. W związku z czym objeżdżam dużym kółeczkiem, żeby nie dostać spota. Tutaj wykorzystam te krzaki.
Tutaj tylko na moment zatrzymiemy akcję. Słuchajcie, tu są takie krzaczki. W nie też można podjechać, tylko trzeba mieć niesłychanie szybkiego lighta. Wtedy trzeba szybciutko przepchnąć przez te krzaki i wjechać tutaj. Rzadko się to udaje, naprawdę rzadko, ponieważ częściej się zdąży ktoś tu ustawić i was spotnie. No ale możecie próbować, ja już tak kiedyś tutaj zagrałem. Szkoda tylko, że nie miałem wsparcia od drużyny mojej z pleców i w końcu przyjechał ktoś po mnie z tej strony. No ale nic, oglądajmy dalej. Nie wiem, co się stało. Czemu się pojawiła mała apteczka? O. Jest G W Pantera, tak jak podejrzewałem. No, haniebne pudło niestety. To jest R N G właśnie, ulubione. Dobra, zszedł. To mamy S U sto, nie zamierzam z nim nawiązywać walki. Jest i kolega Pater. No rzeczywiście srogo musiał oberwać. Cztery hapsy mu zostały. Oj, to jest fajna rzecz. Szkoda tylko, że nie trafiłem. W niego wchodzi w wieżę za fula. O tym właśnie mówię. No i zebrałem bułę, ale to się nie przejmujemy. Kończymy gościa. Okej. Znajdę tu bicie. Na oja. Nie. O, już zszedł. Mm. Tutaj nie ma sensu tak podjeżdżać. Zdałem sobie szybko sprawę z tego i uciekłem. Zwróćcie uwagę. O, zobaczyłem, że pod podłogą da się strzelać. Strzelałem w gąsienicę, żeby go postawić na gąsce, wtedy będę dostawał za, za, za asystę, ale zwróćcie uwagę, że zwróćcie uwagę, że strzał po podpodwozie tego czołgu spowodował, że splash od wybuchu mojego H E K zadał mu całkiem sporo obrażeń. E, w związku z czym mm, no, jest to jakiś tam sposób na ranienie czołgów, które, do których jest, pancerz jest normalnie za gruby. Co się tu udało ugrać? No, tutaj e, e, klient zliczył, że to jest tysiąc czterysta sześć obrażeń zadanych, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć wyspotowanych. W rzeczywistości jest tego więcej, bo wszedł ten strzał w ciemno w kolegę Patera za cztery stówki z hakiem. W związku z czym w podsumowaniu bitwy możecie tam zobaczyć, ile tam dokładnie tego było. No i dwa fragi. Wpadła mi za tą bitwę masterka. No, dlatego też tą bitwę pokazuję. Natomiast no, szczerze, jedna na dziesięć bitew na tej mapie. Tak, tak, tak wygląda. Z zasady po prostu zostajemy przemieleni przez, przez raszujące medy przeciwnika. No dobra, tyle z mojej strony.
Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli, jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, no to oczywiście zapraszam, subskrybujcie kanał. Będziecie wtedy mieć dostęp do najnowszych treści moich. No i co? No i do zobaczenia przy następnej produkcji.